Partnerem kanału jest Trola.pl. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Kontynuujemy dzisiaj kaszerek Gillimana. Co tam się dalej dzieje? Bo to ważne rzeczy. Atak na drugi mur to kwestia minut. Bateria 9 Teta. Demoniczne machiny w drodze. Proszę o natychmiastowe wsparcie. Felix nie otrzymał żadnej odpowiedzi. Burza nad pierwszą przystanią jedynie rosła w siłę, a sieć Voxu stała się bezużyteczna z uwagi na poważne zakłócenia w eterze. Niebo rozbłyskujące wieloma kolorami tęczy groziło ujawnieniem jakiejś przerażającej wizji ukrytej tuż za granicą mgły. Pierwszy mur upadł i przestał stanowić jakąkolwiek przeszkodę dla wroga, gdy w jednej chwili gwardia śmierci wykonała w nim aż sześć wyłomów. Demoniczne maszyny VII Legionu wtoczyły się do miasta. Pozycja Felixa została obrana na cel wrogiej artylerii, kiedy cała armia mortariona wymusiła na siłach Gilimana przesunięcie frontu. Teraz to tarcze drugiej warstwy murów były wystawione na próbę, w niektórych miejscach chwilowo pękając i przepuszczając mknące na pochybel obrońców pociski artyleryjskie, osłabiając przy tym mury. I obracając starożytne monumenty górnej dzielnicy Pierwszej Przystani w ruiny, Felix dostrzegł Watachę demonów na chwilę po przekroczeniu przez nią jednej z wyrw w pierwszym murze i odgadł ich intencje jeszcze zanim pierwsze z nich dotarły do klifów i wbiły zaostrzone pazury w skały, zamierzały uderzyć właśnie na jego baterię. Watacha mieleży dusz szturmuje nasze pozycje, kontakt ogniowy szacowany na pięć minut, rzucił przez krótki woks do swoich ludzi. Wspinające się ku nim bestie posiadały masywne, korpulentne ciała. Na pozór składały się z tkanki zwierzęcej, choć w istocie były zbudowane wyłącznie z energii osnowy. Każda z nich była osadzona na podwoziu stylizowanym na mechanicznego arachnida, ich ciała były obleczone w gęstym tłuszczu oraz w typowym dla dzieci nurgla wachlarzu nieczystości, pleśni i chorób skóry. Jednak pod ich gnijącymi mięśniami pracowało żelazo, z niemałą szybkością, wspinające się po skalistej ścianie klifu. Wszyscy na Blanki rzucił Felix, lękając się, czy jego ludzie usłyszą go. Między zakłóceniami spowodowanymi wystrzałem działa plazmowego. Na szczęście srebrni templariusze i wybrańcy Wespatoru zajęli pozycję i wycelowali broń w dół klifu. Skoncentrować ogień na najbliższym przeciwniku. Bolty trafiły w cel. Pierwsza z trafionych bestii miała dwie, wyszczerzone ostrymi kłami głowy stopione w jedną. Łączyła je żylasta organiczna materia. Demon posiadał parę odnóży, przypominających długie, małpie ramiona o karatynowych ogniskach, mutacji, którymi wspomagał się przy wspinaczce. Jego zamontowana na ramieniu broń obracała się na stabilizatorze zbudowanym zarówno z metalu, jak i odsłoniętych kościach. Tuż za tą konstrukcją kryła się zbutwiała rękojeść broni białej. Dwie bestie idące za demonem na przedzie nosiły podobne dziwaczne fizyczne atrybuty. Jedna miała nieproporcjonalnie wielką głowę i tułów o gigantycznym brzuchu oraz trzy włochate pajęcze odnóża, frantycznie drgające w powietrzu, jak gdyby badały skład atmosfery wokół. Drugi zestaw jej kończyn składał się wyłącznie z gigantycznych mechanicznych szczypiec. Trzecią z bestii Felix widział jedynie przez mgnienie oka, zanim oberwała odwróconym działem obrony muru z jego niższych partii. Celne trafienie oderwało bestii tylne od i rzuciło ją w przepaść. W deszczu oleju i gnijących wnętrzności spadła na głowy walczących w zwarciu poniżej, przynosząc śmierć wojownikom obu stron. Demon wierzgał pozostałymi odnóżami na długo po upadku, masakrując wszystkich, którzy weszli w zasięg kończyn wyrastających z ramion, tułowia i paszczy. Pozostałe dwa wbiły pazury głęboko w skałę klifu, opierając przyczepność na silnych tłokach. Kiedy dotarły do miejsca, w którym klif łączył się podstawą muru, bestie zaczęły wyrywać bloki kamienia bardziej z niedbałości niż specjalnie, spiesząc się na szczyt pod nawałą ogniową z dwóch stron. Ogień z bolterów praktycznie ich nie spowalniał. Maszyna stojąca na czele była już poorana kraterami, z których buchały całe chmury tłustych much bezlitośnie atakujących wizjery hełmów Astartes. Jeszcze kilka kroków i będzie po nas! odezwał się Kominus z zakonu synów Orara oraz członek wybrańców Vespatoru. Odwrót! krzyknął Felix. Srebrni templariusze, potrzebuje helblasterów. Dedelusie, porzuć działa! Linia kosmicznych marin, wychylających się poza kamienny parapet muru, natychmiast przerwała ostrzał i biegiem skierowała się spiralną drogą na szczyt miasta, zajmując nowe pozycje u stóp kolejnego klifu, gdzie zawalone budynki i odsłonięte piwnice same w sobie stanowiły atut w obronie. Potrzebuje jeszcze chwili, odpowiedział tech marin nadal pochylając się nad panelami kontroli działa. Trzy z czterech potężnych armat plazmowych nadal działały i prowadziły ogień. Teraz Delusie! rozkazał Felix. Pierwszy z mieleży dusz wyskoczył nad parapet, szczerząc kły dwóch stopionych twarzy, uwalniając ogromne dłonie i odpychając się nimi od blanków w kierunku najbliższych krenelarzy, pokonując kilka metrów siłą samych ramion. Bolter Delusa, zamontowany na serwo uprzęży, zareagował automatycznie. Obrócił się i trafił dzikiego demona serią wielkokalibrowych pocisków. Bestia zaryczała i wzniosła jedno ramię, starając się osłonić twarz przed eksplodującymi kulami, podczas gdy drugim sięgnęła za plecy po miecz. Samo ostrze mierzyło demona, mierzyło ponad 3,5 pół metra długości i było tak tępe, iż bliżej było mu do maczugi niż prawdziwego miecza. — Hellblasterzy ognia! — krzyknął Felix. Z zastosu luźnych cegieł i drewna półoddział srebrnych templariuszy obrócił unoszący się w powietrzu pył w kryształki szkła, ogniem broni plazmowej nastawionej na maksymalną moc. Najbardziej wysunięta kończyna demona z rdzawo-brązowej natychmiast stała się oślepiająco biała, by następnie eksplodować w deszczu oślepiających iskier. Mielesz dusz zaryczał, zachwiał się na trzech pozostałych nogach i podparł pięścią, niszcząc kamienne płyty pod sobą. Następnie obrócił się i zaszarżował na Helblasterów, roztrzaskując ich barykadę jednym uderzeniem miecza. Z jego broni na ramieniu wystrzeliła płynna trucizna, trafiając prosto na pierwszego srebrnego templariusza przed nim i topiąc jego pancerz i ciało żywcem. Jego karabin plazmowy eksplodował, kiedy kwas przegryzł się przez jego ogniwa energetyczne, skracając jego męki w miniaturowej supernowej. Pozostałych templariuszy pokrył ten sam płyn jednak w niewielkiej ilości, dzięki czemu pomimo dotkliwych poparzeń byli w stanie walczyć dalej w oparach dymu parującego ceramitu. Trzech kolejnych Hellblasterów wypaliło. Czwarty odrzucił karabin, kiedy spostrzegł promieniującą jasnym płomieniem plazmę z spękniętej komory ładowniczej i dobył pistolet. W tym samym momencie drugi mieleż dusz przeskoczył parapet, wyrywając działo plazmowe od spod stóp Delusa uderzeniem szczypiec. Delus podjął próbę odskoczenia, kiedy tylko poczuł, jak grunt osuwa mu się spod nóg, i być może by mu się to udało, gdyby nie poważne zaburzenie równowagi przez serwo serwouprząż. Przy upadku zdołał jednak błyskawicznie przetoczyć się na plecy i wypalić większość zapasowej amunicji. W biegnącego w jego kierunku demona, pozbawiając go pajęczych odnóży. Dodatkowe kończyny serwo serwouprzęży Delusa zdążyły dosłownie postawić go na nogi, zanim demoniczna machina miała szansę na pozbieranie się z ziemi. Teraz Astarte strzymał już oburącz, aktywowany topór omnizjasza, gotowy na przyjęcie następnej szarży bestii. Oddziały walki w zwarciu Srebrnych Templariuszy nr 2 i 4 wspomóc brata Techmarin Delusa, nakazał Felix i postanowił skonfrontować się z drugą maszyną. Walczyli w coraz większym chaosie. Glify transpondera, oddziału, jego wybrańców wcale nie pomagały mu ich zlokalizować. Zorganizowana obrona przeobraziła się w serię małych pojedynków i desperackich kroków celem załatania dziur w obronie. Latające demoniczne machiny wykorzystały atak mielerzy dusz na swoją korzyść, bombardując gęstymi toksycznymi płynami działa drugiego muru. Felix rejestrował to wszystko wyjątkowo chaotycznie, odczytując mikrokomunikaty ze strategicznych rozszerzeń systemu hełmu w czasie, jaki zajęło mu przejście na drugą stronę spiralnej drogi. Kolejny kosmiczny marin siłował się z ostrzem potwora, starając się je wypchnąć ze swojego tułowia z pomiędzy zniszczonych płyt ceramitu. W tym samym czasie demon uderzył na odlew biegnącego ku niemu wojownika, z impetem posyłając go na ścianę, która runęła i pogrzebała go pod stosem cegieł. Spryskiwacz trucizny na jego ramieniu miotał nieczystościami w na pozór losowych kierunkach, pokrywając nimi ruiny i podsycając płomienie wokół niczym woda dolana do płonącego oleju. Felix rzucił się w jego kierunku, nie podniósł żadnego ze znanych sobie hymnów wojennych. Jego ciężki pancerz Gravis kruszył gruz pod pancernymi butami na pył, wyprostował pięść i wypalił serią z boltera szturmowego, chcąc skupić na sobie uwagę bestii, celując w parę szklanych kol powrzącej zawartości, zasilających trujące działo w toksyny. Nieczyste szkło obu flakonów pękło, a jedno rozbiło się na drobne kryształki. Kwasowe toksyny oblały tor z demonicznej machiny, która ryknęła w agonii. Felix cofnął pięść, szykując się do zamachu, kiedy bestia zaczęła się odwracać. Jego miecz mocy nie przydałby mu się w starciu z pancernym podwoziem potwora. Nie chcąc ryzykować jego złamaniem, nawet go nie wyjął. Pięść mocy pod bolterem szturmowym to jednak zupełnie inna sprawa. Lord Vespatoru uderzył w lewe tylne odnurze potwora w chwili, gdy ton odwrócił łeb w jego stronę, wykorzystując przy tym cały impet natarcia i przerażającą masę swojego pancerza. W jednej mikrosekundzie usłyszał ogłuszający ryk gromu i odbijający się od jego napierśnika i hełmu deszcz metalowych odłamków, a między nimi odgłos gwałtownego załamania metalowego tłoku. Wyrwany z najgorszych koszmarów, centaur o gnijącym ciele miał wyraźne trudności z utrzymaniem równowagi. Kiedy prawdopodobnie, kierując się odruchem, postanowił skompensować brak jednej kończyny oparciem całej swojej masy na drugiej, ta złamała się pod ogromnym ciężarem, przez co bestia upadła na bok. Panicznie wymachując ramionami, w poszukiwaniu czegokolwiek, czego mogłaby się chwycić. Miecz z nadal nabitym na niego helblasterem wypadł mu z łap. Kiedy olbrzym upadł, jego oczy znalazły się na wysokości wizjerów hełmu Feliksa. Lord Vespatoru wyraźnie widział nadal walczące w nich życie. Kiedy Felix wymierzył w jego stopione twarze bolter umieszczony pod rękawicą, bestia chwyciła go w pasie małpimi rękami. Choć wyglądały na osłabione w wyniku rozkładu, były wyjątkowo silne, naciskając i wgniatając pojedyncze płyty pancerza Feliksa. W hełmie Felixa rozbrzmiały ostrzeżenia, usłyszał przytłumione pęknięcia ceramitu. Jego nogi były oplecione demonicznymi palcami tak mocno, że nie miał najmniejszych szans na poruszenie nimi. Błyskające jasną czerwienią runy alarmowe ostrzegały go o niemożliwej do powstrzymania awarii całego pancerza. Kreatura przed nim zawarczała na niego paszczą pełną żółtych kłów. Felix wzniósł rękawicę i wypuścił długą serię prosto w jej klatkę piersiową. Potwór zaskrzeczał i uderzył nim o ziemię. Następnie Astartes wyjął miecz, ale demon zaczął dosłownie wycierać nim ziemię, przez co go opuścił i stracił z oczu. Potwór chwiał się na złamanych odnóżach, starając się wycelować trującym działem prosto w hełm Feliksa. Nagle usłyszał przerażające syczenie i już wiedział, co się stało. Kiedy broń potwora wystrzeliła, a jego wizjer przesłonił cień, wiedział już, że potwór oblał go żrącą toksyczną substancją. Choć wiedział, że podzieli rozwojownika, którego pancerz stopił się razem z ciałem oraz że tamta sytuacja trwała ledwie kilka sekund, czas wokół niego zdawał się zwolnić. Szczegóły tego wydarzenia i widoku przed oczami nagle nabrały niespodziewanej klarowności. Pomimo cienia rzuconego na jego wizjery, zobaczył czarne żyły, strupy i krosty na stopionej twarzy potwora oraz wzory rdzy na mechanicznych częściach jego ciała. Tuż za nim wyrósł słup oślepiającego ognia, przypominającego wschód słońca, który jaśniał na horyzoncie do czasu wypełnienia światłem nieba. Mur światła opadł, a bestia krzyknęła, jednak nie z wściekłości, a z najczystszego strachu. Felix upadł i dostrzegł demoniczne ramię odcięte na wysokości łokcia. Gilliman wypalił z dłoni dominium, pozbawiając bestię wszystkich oczu i rzucając ją na ziemię. Potwór starał się jeszcze odsunąć porażkę, niezdarnie odczołgując się ostatnią małpią kończyną od prymarchy, jednak prymarcha zwyczajnie zaszedł jej drogę i zdekapitował jednym uderzeniem. Krople tłuszczu zapaliły się od gorąca wokół. Tym razem bestia straciła życie na dobre, a z jej ciała nie wyszła dusza, która mogłaby znaleźć schronienie w osnowie. Kolejny ułamek duchowej trucizny opuścił rzeczywistość raz na zawsze. Felix wydostał się z pomiędzy palców martwego potwora przy sporej pomocy prymarchy. Krople toksycznego kwasu na jego pancerzu musiały zakrzepnąć i odpaść niczym zaschnięte błoto po kontakcie z ogniem miecza imperatora. Choć jego pancerz został prawdopodobnie nieodwracalnie uszkodzony, on sam był cały i zdrowy. Usłyszałem wezwanie o pomoc z tych pozycji powiedział prymarcha Feliksowi, chwytając go za kołnierz pancerza i stawiając na nogi i z radością ci ją przynoszę. Felix podziękował, podnosząc głos do krzyku wzmocnionego woksem, inaczej nie byłby w stanie go usłyszeć, bowiem kilkanaście kroków od nich dwa tuziny kosmicznych maryn z wszystkich specjalizacji walczyło w zamkniętym kręgu z drugim mielerzem, metodycznie rozbijając go na kawałki. Delus wydał z siebie triumfalny marsjański okrzyk wojenny i rzucił się na potwora ze wzniesionym toporem, zatapiając go głęboko w jego głowie. Demoniczna machina upadła na ziemię i znieruchomiała. Walka na ich pozycjach na chwilę ustała. Odgłosy dział nadal były wszechobecne, ale bitwa zdawała się cichnąć i oddalać. Eter zdawał się oczyszczać, bowiem do hełmu Feliksa zaczęły napływać pierwsze raporty spoza oddziału. Teraz Feliksie, chciałbym, żebyś do mnie dołączył. Giliman zaczął maszerować w dół spiralnej drogi, prowadząc swoich ludzi. Zamierzasz wyciągnąć mortariona przed szereg panie? Felix poszedł za nim natychmiast, wydając bezgłośny rozkaz swoim wybrańcom do pozostania przy baterii. Prymarcha skinął. Zaangażował w to całą swoją armię. Nastał czas. Nadeszła pora na wypad naszych sił z miasta i zmuszenie go do stawienia nam czoła. Tym razem mi nie odmówi, powiem o ile mu wiadomo, wszystko idzie zgodnie z jego planem. Chętnie spojrzę mu w oczy, kiedy pojmie skalę niespodzianki, jaką dla niego przygotowaliśmy, a kiedy zrozumie już, że stracił łaskę swojego Boga, zniszczę go na dobre. Co jeśli siłom specjalnym się nie udało? Co jeśli zostali zniszczeni, a artefakt przetrwał? Co wówczas? Zostanie zniszczony, ponieważ musi zostać zniszczony. Felixie nie ma innej drogi. niej wiary w swoich braci, a intrygi Mortariona zostaw mnie. Natasę zapewnia mnie, że kroczymy najlepszą drogą wiodącą do zwycięstwa. A jak bardzo jest to w ogóle możliwe? Gilman spojrzał za siebie, ale nie odpowiedział. Byłoby dobrze, gdybyś skupił się na przetrwaniu tego, co nastąpi Feliksie. Wyszedłbym na głupca, gdybym tak krótko po przywróceniu instytucji tetrarchy musiał wybierać na twoje miejsce kogoś nowego. Następnie odwrócił się i spojrzał na równinę przed miastem. Do maszerującego w kierunku głównych bram prymarchy po kolei dołączały kontyngenty obrońców z całego miasta, warstwa po warstwie umocnień. Na spiralną drogę wchodzili obrońcy barbakanu, załogi czołgów, obsługa dział, techmarins, wszyscy obecni w mieście obrońcy. Zbieramy ludzi, powiedział Giliman, i opuszczamy miasto. Prawdziwy sprawdzian czeka nas tam, na zewnątrz, a nie za tymi murami. To tam dojdzie do ostatnich posunięć tej wojny. A następne posunięcia usłyszycie w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.